W roku 2020 wielu użytkowników MoviestarPlanet nie otrzymało zakupionych unikatów od jednego z wtedy popularnych youtuberów. Tak, chodzi tutaj o youtubera MSP o nazwie Konek. Obecnie jego kanał nie istnieje, jednak przed usunięciem i zhakowaniem liczył on ponad 130 tysięcy subskrypcji. Pozwólcie, że krótko opowiem wam, o co w tym wszystkim chodzi. Konek, chcąc sprzedawać unikaty z gry, zrobił tak zwany bazarek. Pomagał mu w nim Atsuko, którego możecie kojarzyć z grupek na Facebooku. Podawał on mu ceny unikatów, a Konek jaką cenę usłyszał, taką wpisywał do swojego cennika bez doliczania kilku złotych za prowizję, co w późniejszym czasie okazało się bardzo złą decyzją. Atsuko nie tylko pomagał mu z cenami, ale także przetwarzał niepotrzebne rzeczy na jego koncie, rozdawał zakupione przedmioty, czy też otwierał prezenty. W zamian Konek obiecał, że podaruje mu komplet mis, jednak jedyne co dostał to włosy tygryskowe, włosy deserowe i 30 zł w PaySafeCard. Link do jego filmiku o tym możecie znaleźć w opisie. Konek nie dość, że sprzedawał unikaty za absurdalnie niską cenę w porównaniu do innych youtuberów, to jeszcze sprzedawał rzeczy, których w ogóle nie posiadał na swoim koncie. Po kupieniu u niego unikatów miał je dopiero nabyć z grupek. Niestety dość duża liczba osób skarżyła się na to, że zakupionych u niego unikatów nigdy nie otrzymali, a sam Konek miał w późniejszym czasie blokować osoby, które upominały się o zwrot pieniędzy. W międzyczasie kupił sobie nowe biurko czy też monitor, czym pochwalił się na Instagramie i zapytał, czy zrobić odcinek ze swoim sprzętem. Warto też wspomnieć, że parę miesięcy po jego odejściu od MSP próbował oddawać pieniądze lub unikaty niektórym użytkownikom, co ogłosił w poście na społeczności. Podobno parę osób wtedy dostało od niego jakieś unikaty. Chcę również podkreślić, że całość działa się w roku 2020, czyli prawie 4 lata temu i nie wiemy, jaki teraz jest Konek, ani co się u niego dzieje. Mam nadzieję, że ta cała sytuacja czegoś go nauczyła i jest teraz lepszym człowiekiem. Ale przejdźmy do sedna. Któregoś dnia znalazłam dokument tekstowy z listą długów Konka. Miał do rozdania 19 sopli, 14 tygrysków, 46 żółwi, 22 pary elektro, 28 par włosów kawaii, 34 włosy duchowe, 5 włosów ołówkowych, 3 pary wróżek, 3 pary włosów deserowych, 7 par słonecznikowych, 10 włosów wodnych, 3 włosy króliczkowe, 2 pary włosów księżycowych, 2 pary włosów eko, husky, kurtkę Billy, włosy farmerskie, sukienkę UFO, pakiet husky, Gucci i Cyber, a także masę dripów, pikseli oraz inków. Rzeczy do rozdania z VIP-ów było ponad 200, a także dość duża ilość zapisanych nazw użytkowników odkupujących. Niektóre niki się powtarzały, niektóre były źle zapisane, a także kilku kont nie dało się znaleźć w wyszukiwarce ze względu na źle zapisaną nazwę, usunięcie konta lub blokadę. Napisałam do 134 osób, a ile mi odpisało? Robiłam wszystko na innym koncie, bym miała całą pocztę czystą i żebym nie miała żadnego syfu tam. Na tym koncie raczej nie dostaję żadnych wiadomości. Zobaczmy, ile osób mi odpisało. To w sumie... O, okej. <laughs> Ej, skąd masz zwierzaka z starego MSP? I dużo tych osób, z tego co widzę, nie ma, ale ja napisałam ponad 20 dni temu do tych wszystkich osób i no normalnie klikam i klikam i klikam.
I no, troszeczkę tych wiadomości porobiłam. Każdemu napisałam identyczną wiadomość, czyli hejka, mam takie pytanko, dostałaś tygryski, które kupiłaś u Konka w 2020? Fajnie by było, jakbyś powiedziała o tym coś więcej. I ewentualnie dopisywałam, czy coś jeszcze ta osoba kupiła lub też zamówiła. Patolaska odpisała nie, zamówiłam i były obiecywane, ale nie dostałam. Zero jakiegokolwiek odzewu i tak dalej. Zamawiałam u niego o wiele więcej i razem z przyjaciółkami wydałyśmy z 600 zł, jak nie więcej. Ile? Boże, ja nie wiedziałam, że to są takie sumy! Jezu, to jest mega dużo pieniędzy. Aż muszę jej odpisać. Po prostu nie wierzę w to. Jak można tyle pieniędzy wydać na jakieś unikaty. Kolejną osobą jest Grey87 i tutaj pytałam o żółwie i ta osoba mi odpisała: hej, nie dostałam ich nigdy, a zapłaciłam 15 zł. Zwrotu pieniędzy też nie. Czyli wygląda na to, że żółwie u niego prawdopodobnie kosztowały 15 zł w cenniku, a wtedy nie pamiętam, za ile mniej więcej mogły chodzić, ale no dużo drożej na pewno. Użytkowniczkę Zuzo 136 zapytałam o włosy kawaii i dostałam odpowiedź. Niestety nie, nigdy ich nie dostałam, a co? I nie tylko włosy kawaii kupiłam wtedy. O ile dobrze pamiętam, to jeszcze żółwikowe. Sorry, na tel piszę, jakoś dziwnie się pisze. No dobrze, rozumiem. Sprawdzałam tą całą listę i chyba nie widziałam, żebyś była zapisana w włosach żółwikowych. Elo, jestem Wika 100, zapytałam o sople i odpisała mi, nie mogę, <laughs> skąd o tym wiesz? Ale nie, nie dostałam ich. No skąd wiem o tym, to już powiedziałam wcześniej na wstępie. Przypominałam się parę razy na streamach i tutaj pewnie, no niestety nie udało się. Smutne. Ej, skąd masz zwierzaka ze starego MSP? No mam to mam, no. Czemu on jest w ogóle za nogą? Nie rozumiem tego. Celinę zapytałam o włosy kawaii i odpisała nie, ale zapłaciłam mu wtedy. Dalej, użytkowniczka Kitty Rock 501 kupiła sople od Konka w 2020 roku i od niej odpowiedź również dostałam. Hejka, sorki, że trochę późno odpowiadam, ale ostatnio prawie nie wchodzę na MSP, bo mam trochę spraw na głowie i średnio mam czas. Dlatego właśnie czekałam dłużej niż kilka dni i minęło 20 dni od momentu, kiedy napisałam do tych wszystkich osób. Odpowiadając na pytanie, nie, nigdy ich nie dostałam, pieniędzy również. Czekałam na nie i nie upominałam się, bo nie korzystałam wtedy zbytnio z Discorda i nawet nie wiedziałam, że można się tam z nim skontaktować. Więc tak czekałam, że może się trochę opóźniło coś, może nie miał akurat i liczyłam, że kiedyś mi je wyśle któregoś dnia. Minęły chyba ze 3 miesiące i już straciłam jakąkolwiek nadzieję. Z czasem po prostu zapomniałam już o sprawie, bo sporo czasu minęło. Jeśli będzie potrzeba coś więcej w tej sprawie, to możesz do mnie napisać na Discord. Tam odpiszę raczej od razu, bo tutaj jestem bardzo mało aktywna, więc będzie ciężko z moim odpisywaniem. Trochę namotałam w tych wiadomościach, bo pisałam na szybko, ale mam nadzieję, że wszystko jest w miarę zrozumiałe. Okej, to może ja spróbuję do niej napisać i ewentualnie tutaj wkleję wstawkę z wiadomości z Discorda. Jak wszyscy bardzo dobrze wiemy, większość filmów Konka, a także jakieś materiały z jego live czy odcinków to lost media, a znalezienie czegoś omówionego w tym filmie graniczy z cudem. Jednak bardzo dobrze, że do tej dziewczyny napisałam Gdyż znalazłam to, czego potrzebowałam najbardziej. Zapytałam o cennik bazarku z live'ów Konka i jak początkowo nie była pewna, czy w ogóle go posiada, tak później wysłała mi dwa zdjęcia, które możecie zobaczyć teraz na ekranie. Ja sama posiadałam też kawałek jego cennika, ale zależało mi głównie na tym, aby było widać ceny unikatów. A tymczasem przejdźmy sobie dalej i mam tutaj jeszcze trzy wiadomości. Widzę, że ta osoba mi odpisała bardzo szybko, bo mniej więcej w tym samym czasie, kiedy wysyłałam wiadomości. Użytkownik Vanessa 219, tutaj miało być dostarczone sople i dostałam odpowiedź. Nie dostałam nic, do tej pory czekam od 2020 na kilka unikatów. Czyli tych unikatów było więcej niż tylko jedne sople, które znalazłam. Nie wiem, nie wpisywałam niku, tylko po prostu leciałam po kolei i pisałam do tych osób. Matówka miała dostać włosy elektro. Kiedyś kupiłam, ale nigdy nie dostałam. Boże, Jezu, to jest takie przykre. Nie pamiętam więcej, przykro mi. Sprawdziłam, to było w okolicach 27 kwietnia 2020 roku. Nie wiem, czy ta informacja coś daje. No właśnie cała akcja z tymi unikatami jakoś tak trwała od marca, może kwietnia do chyba czerwca. Głównie to się wszystko działo w tej pierwszej połowie roku 2020. Głupio wyszło i przykro mi, że wiele osób tych unikatów nie odzyskało, ani chociaż nie dostali zwrotu pieniędzy. Ostatnią osobą, która mi odpisała, jest Anik321. Miała dostać włosy słonecznikowe oraz włosy farmerskie. Chyba nie, ale nie wiem, czy w ogóle u niego coś wygrałam. Jednak nie pisałam o wygranie przedmiotów, a pisałam o kupno. Może źle przeczytała, nie wiem. Jak chcesz, Anik, to możesz się poprawić w komentarzu, jeśli o coś innego ci chodziło. I ogólnie myślę, że to jest w sumie temat bardzo ciekawy i wygląda na to, że nikt tutaj z tych osób, które mi odpisały, nie dostał nic. Ani unikatów, ani tym bardziej pieniędzy. Jeżeli masz swoją historię właśnie z Konkiem i kupowaniem unikatów na jego streamach, to możesz się podzielić w tym komentarzu, czy były jakieś próby kontaktowania się z nim, czy też unikaty lub pieniądze zostały odzyskane, a jeśli nie ma takiej osoby, to możecie po prostu wyrazić swoją opinię. Ja nie chcę go jakoś atakować bardzo, bo w sumie to nie ma sensu, on i tak już nie siedzi w tym community i nie chcę, żeby ten film był jakoś nagonką. Po prostu postanowiłam go nagrać i napisać do tych osób poszkodowanych, czy w ogóle coś otrzymały, bo no w sumie interesuje mnie to, jest to ciekawy temat i w sumie nadal każdy z MSP1 o tym pamięta. Po prostu mam nadzieję, że teraz jest u niego lepiej, niech sobie żyje tam w spokoju. Konek ma teraz własne życie i chyba nawet nie najgorzej mu się wiedzie. No i dobrze, niech sobie tam robi jakieś własne rzeczy.